Odpowiedź na pytanie, które zadawałem tydzień temu. Pytałem, w którym miejscu znajdowało się Muzeum Białoruskie w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Otóż zlokalizowane ono było w kompleksie klasztoru Bazylianów przy ulicy Ostrobramskiej. Muzeum powstało w 1921 roku, a za patrona obrano Iwana Łuckiewicza. Serdecznie gratuluję wszystkim, którzy nadesłali prawidłowe odpowiedzi.
Witam widzów i zapraszam na kolejną zagadkę. Wiadomo, że Wilno jest miastem bliskim wielu twórcom polskiej muzyki, także rozrywkowej. Szczególnie do wileńskich korzeni chętnie powraca i nawiązuje Maryla Rodowicz. Tu dorastali jej rodzice, tu spoczywają jej przodkowie, więc Maryla dobrze znała Wilno z opowieści mamy i babci. Jej przodkowie mieli tu aptekę, bodajże najstarszą w tym mieście. Ostatnie ślady po tej aptece zniknęły całkiem niedawno, już w wolnej Litwie. Oto pytanie. Jak się nazywała ta apteka lub co było jej symbolem oraz przy jakiej ulicy się mieściła? Odpowiedzi prosimy przesyłać na adres mailowy info@wilnoteka.lt, podając imię, nazwisko i wasze miasto. Życzę powodzenia!